Konie fryzyjskie. Jesteśmy w Kiturykach, dwadzieścia kilometrów od Michałowa w województwie podlaskim, w gospodarstwie pani Kariny Rafałko, która razem z synem Konradem hoduje konie fryzyjskie, bydło Jersey oraz kozy. Jest tu również owczarek polski nizinny Tobiasz. Konie fryzyjskie to klacz Gaja i jej syn Misiek. Misiek jest kastratem. Trzeba je troszkę wyczyścić, żeby się ładnie reprezentowały przed kamerą. Brama zostaje otwarta i konie wychodzą na łąkę. Na łące są już owce i krowy. Są tutaj trzy sztuki Jersey. Konie fryzyjskie to rasa zimnokrwista, wywodząca się z Fryzji, północnej Holandii. Jest to rasa bardzo stara, niektórzy twierdzą, że sięga czasów rzymskich. W siedemnastym wieku do koni fryzyjskich dolano krwi koni iberyjskich w celu uzyskania typowych koni wierzchowych. Na początku dwudziestego wieku konie fryzyjskie były zagrożone wyginięciem. Pies Tobiasz nie może się powstrzymać przed ganianiem zwierząt. Niestety taka zabawa dla niego może okazać się zgubna, jeśli koń trafi go kopytem, może go zabić. Dlatego właścicielka woła psa i zamyka go na osobnym podwórku. Konie te pochodzą od prymitywnej rasy koni leśnych. Były to ciężkie, masywne konie podobne do obecnych koni pociągowych. Konie fryzyjskie charakteryzują się maścią karą o gładkiej, lśniącej, krótkiej sierści. Niedopuszczalne są inne typy umaszczenia. Jedyną odmianą dopuszczalną u tych koni jest malutka gwiazdka na czole. Włosy grzywy oraz ogona są długie i falowane. Szczotki okalające pęciny konia są dość długie. Głowa jest sucha, niezbyt duża, szyja jest długa i silnie umięśniona.
Podobają Ci się filmy na tym kanale? Wspomóż ich realizację, wpłacając niewielką kwotę na patronite kropka p l.